Jump up kick back whip around and spin and then we jump back do it again ninjago ninjago come on come on and do the weekend whip ninjago ninjago come on come on come on and to the weekend whip jump up kick back whip around a spin.
Kurwa, dlaczego jestem tak samotny łe?
Przepraszam, czy to miejsce jest wolne?
Oczywiście, że jest. Mlask, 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 mlask.
Mlask, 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 mlask.
Ojej, jaki piękny.
Kol, zobacz, co się dzieje, zrób, że coś.
Cholera, mam tego dosyć. Bierz, że te swoje dzieci, a ja wypierdalam.
O ty chuju.
O nie, zamknięta.
To już koniec kole.
Pamiętaj, synu, jeżeli baba ci się sprzeciwia, to ją zjedz.
Okej.
Koniec sezonu.
Zajebiście.
Siema, ja jestem Farmadon i oprowadzę was o mojej farmie. To jest moja kura gibbawał i strach na wróble.
Siemanko, z tej strony Zane Vlog 2137, dzisiaj zrobimy pranka.
Dobra, idę zobaczyć, jak wygląda nowa lodówka od środka.
Ha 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 ha, to tylko prank. Mu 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 mu
Wybacz, Jay, ale muszę.
Nie.
Wypierdalaj.
Chciałbym, żeby to nigdy się nie wydarzyło! Tak!
Na długo przed początkiem czasu pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago za pomocą czterech broni żywiołów. Po jego śmierci broń postanowił zdobyć zły lord Garmadon. Wówczas ja, Sensei Wu, jego brat, odnalazłem czterech ninja zdolnych jej bronić.